Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać w tym oto poradniku, jak przerobić lampki wewnętrzne na zewnętrzne. O te LEDowe, nie? Bo je się najlepiej przerabia. Mamy tutaj właśnie komplet taki, co pokazywałem Wam ostatnio. No i tak jak mówiłem w filmiku, przerobię go i przerabiam go właśnie na zewnętrzny. <clears throat> Tutaj właśnie wygląda ta dioda bez zabezpieczenia. A tutaj Wam pokażę, jak wygląda po zabezpieczeniu. O tak właśnie wygląda po zabezpieczeniu. Jeszcze mi trochę zostało tutaj tych żaróweczek, bo ja już jeden komplet cały tak przerobiłem i teraz biorę się za ten. Mianowicie jak to robimy. Oczywiście potrzebny jest nam pistolet do kleju na gorąco. Proszę bardzo, tak wygląda. Właśnie mi się już klej kończy. Klej wygląda w takiej oto postaci. Coś takiego. Zaraz sobie go podłączę, bo mi się już ostygł. Włączamy go i się grzeje, nie? Klej się grzeje. I tak. Trzeba, żeby to skleić, to trzeba zrobić tak. Wyciągamy z tej wiązki dwa kable, znaczy jeden kabel, dwa kable wychodzi z diody. Zaraz wam pokażę. Na którejś diodzie, na tej diodzie wyciągamy sobie diodę. Mamy tutaj ją oklejoną ładnie. Znaczy ładnie, nieładnie. Ważne, żeby tylko woda się nie dostawała, nie? I tak, klejem zalewamy ten oto przewód i drugi i zalewamy tą dziurkę, nie? Jak mamy tak zalane, woda nie ma prawa się tam dostać, nie? Proszę bardzo. I tak właśnie ona wygląda. Gotowa. Teraz wam postaram się pokazać, jak ja to robię. Tutaj położę kamerkę, czy mój telefon. Odsunę trochę. I tak, proszę bardzo. Będę to... Wyciągamy sobie tą żaróweczkę LEDa z związki. O. Bierzemy klej na gorąco, pistolet. Dokładniej mówiąc. Zaraz to tak postaram się pokazać. Zalewamy tutaj. O.
Zaraz trochę lipnie mi się to nagrywa. Troszkę odsunę. Dobra, widać, widać. Zalewamy tutaj sobie ten przewód pierwszy z lewej strony. Teraz z prawej. O ten oto. Ok. I teraz bierzemy tutaj tą dziurę. O, dziura już jak widać jest zalana, ale można jeszcze poprawić. O, tyle wystarczy. I proszę bardzo, kolejna żarówka gotowa. Jak zaschnie, już będzie cacy. Proszę bardzo, tak wygląda. I tak. Tak to właśnie wygląda. I tak następna i następna, nie? Aż cały komplet skończymy. Programator jak zabezpieczyć Wam pokażę. To już z innego kompletu. Tak właśnie wygląda programator w pełni zabezpieczony. Dookoła trzeba go obkleić każdą szparę. Przewody też tak samo. I oczywiście ten oto przełącznik. Przełącznik, jak go zrobić tak? Trzeba nadać dookoła kleju, nie tam środek od razu zalewać, tylko dookoła i później lać po tym guziczku całość w taką oto kulkę, nie? I powinno Wam działać. O, widzicie? Pracuje sobie i tak to właśnie wygląda. I oczywiście też tutaj pod spodem musicie sobie taką oto dziurkę wywiercić, to jest bardzo ważne. Taką dziurkę albo wywiercić, albo lutownicą na gorąco przetopić, albo przetopić tak jak ja. Taka metoda gwoździem na gorąco, nie? Rozgrzewamy i wkładamy, nie? I się przetopi, będzie git. No, a dlaczego tak? Trzeba tą dziurę zrobić, skoro tak dookoła wklejamy? Ponieważ jak jest deszcz pada czy coś, on musi oddychać, ten programator, nie? Bo tutaj na ściance mgiełka się taka będzie robiła i on może się tam, no, zagotować, nie? Krótko mówiąc, ten programator. I ta dziurka jest po to, żeby on oddychał, nie?
Dobra. No i tak to wygląda. Oczywiście jak lampki są łączone, to w tym miejscu, gdzie się łączą, można zalać w taki oto sposób. Oczywiście klej łatwo jest zniszczyć, odzyskać, odłączyć po prostu, nie? W taki oto sposób właśnie zalewamy klejem na gorąco. Proszę bardzo, tak wygląda robota fachowa. No i tutaj, gdzie się kończy, mamy końcówkę, gdzie można dalej dołączyć, a już nie mamy co dołączać, nie ma kompletu. To tak oto w prosty sposób zalewamy dziurę. A jak potrzebny, to wystarczy śrubokrętem wyciągnąć ten klej. No i to na dzisiaj wszystko. Taki właśnie chciałem Wam poradnik pokazać, jak wyglądają lampki właśnie przerobione wewnętrzne na zewnętrzne, nie? Jak przerobić takie lampki. Dobra, no to jeśli Wam się taki poradnik podobał, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie oczywiście. Jeszcze może mi się uda nagrać taki poradnik, jak przerobić lampki bez programatora, żeby świeciły na stałe, nie? Bo z tego, co widziałem, to ludzie na YouTubie otwierają ten programator, mostkują, po czasie coś tam się psuje w tym programatorze, lampki już całkiem nie chcą świecić, a ja Wam po prostu pokażę najlepszy sposób, co takiego chyba na YouTubie nie było. Co na YouTubie nie było, czyli wyciągamy ten cały programator i podłączamy na stałe lampki i fajnie nam świecą. Dobra, to na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć. Jednak to nie wszystko. Witam Was na drugi już dzień, bo tak sobie przemyślałem, że troszkę za słabo te diody zabezpieczyłem i robotę będę musiał robić drugi raz, ponieważ lepiej to będzie, jak zabezpieczę całe tutaj okablowanie, niż tak tą wiązkę, co idzie od diody, nie? Tutaj mi się już pistolet rozgrzewa. <clears throat> Ale zabezpieczenie pilota, jak i tutaj końcówki jest luks, tego to już zostawiam, nie będę zabezpieczał. I tak jak mówiłem, są dwa komplety połączone. Właśnie w taki oto sposób. Połączone i zabezpieczone. Woda nie ma prawa się dostać, <laughs> no i się nie odepną, nie? Tutaj jeden komplet, jak widzicie, jest taki słabszy trochę. Ta izolacja jest taka miększa. Typowe takie lampki na choinkę, nie? A tutaj ta izolacja jest... Nagrywałem wam filmik, nie? O tych LEDach. To są właśnie one i izolacja jest taka błyszcząca i taka śliska, nie? Wydaje mi się, że trwalsza, bo One mają tyle samo lat co te. I tak. I powiem Wam jedno. Tutaj parę kabli już widziałem takich, no, już naderwanych, nie? Gdzie się świeciła ta, gdzie izolacja była oderwana, a świeciła się miedź, nie? A tutaj to w ogóle tego nie było. Więc tutaj izolacja jest lepsza o wiele, nie? Nie dość, że widać zewnętrznie, to wytrzymale też, nie? Dobra. Ostatnio pokazywałem Wam, jak lampki kleję, znaczy zabezpieczam na tamtym komplecie, tym czarnym. Teraz na tych pokażę, jak to będę udoskonalał, nie? Bo trzeba to udoskonalić, jak robić to raz, a porządnie, nie? A nie się później bawić co sezon. Więc tak, mamy te zabezpieczenie, nie? Wiecie, jakieś śmieci się przyklejają. O, na tej diodzie Wam pokażę. Tylko sobie kamerkę ustawię. I o. Mamy diodę tak zabezpieczoną. O tak właśnie. Zaraz. O tak właśnie zabezpieczoną, nie? Mi się wydaje, że to nie bardzo będzie, bo będzie jakiś wiatr czy coś, to się to rozerwie, nie? I trzeba... Ja to połączę razem z tą wiązką. W taki oto sposób. Już się klej rozgrzał, więc można kleić, nie? Widać, widać, nie? No to kleimy. A tak o dookoła zaklejamy diodę. Diodę w całą tą wiązkę mi chodzi, nie? Dookoła. O. Teraz zastygnie i będzie luksus. W ogóle się nawet nie rozerwie. Dobra. No to już oficjalnie to wszystko w tym filmiku. Na razie, cześć.